I tutaj również mamy bardzo ciekawe mebelki. Wszystko oczywiście włoskie. Zresztą nawet jak widzicie, nawet szkło jest tutaj bardzo przyjemne. No i wszystko sprzedane. Czy stoliki nocne. Może to nie jest szczyt mody, ale uwierzcie mi, wszystko jest designerskie i warte swoich pieniędzy. Przyjemny apartament, prawda? Kąpiel. Kąpiel, gdzie można napawać się widokiem Mont Blanc. Polecam tym wszystkim, którzy uwielbiają góry i nie tylko.
And if I'm gonna drop in our new E Q, call it like a quick mess.